Witam serdecznie wszystkich internautów. Dzisiaj będzie mowa o odkurzaczu. Musiałem pozaklejać markę taśmami, żeby nikt nie mógł wiedzieć. I tak każdy będzie wiedział, co to za marka, ale musiałem pozaklejać, żeby nie mieć tam żadnych problemów. Dzisiaj mowa będzie o odkurzaczu, bo wiele osób na przykład różne odkurzacze są, ale wiele osób ma problem z tym, że w większości zaczyna śmierdzieć odkurzacz, na przykład jak odkurzymy psią sierść i później ten odkurzacz, zanim się nie wyczyści tych filtrów, czy worka wymieni, czy coś tam, to po prostu no, śmierdzi sierścią, kurzem albo czymś tam jeszcze, nie wiadomo co tam wciągnięte zostanie i to naprawdę przeszkadza, tym bardziej ludziom, tym co pracują gdzieś w firmach i zaczyna odkurzać, a to śmierdzi sierścią w całym domu, czy gdzieś tam na klatce, czy gdzieś, no to też tak niefajnie. No i w domu tak samo, wiadomo, że jak śmierdzi jakąś sierścią, albo kurzem, albo jakimiś tam jeszcze innymi rzeczami, które, albo coś tam, co wciągnął odkurzacz, to po prostu nieprzyjemnie się robi w domu i tak dalej, i tak dalej. Także wiele sposobów jest na to. Też miałem problemy z takim, w ogóle częste problemy z takim czymś. No i do tej pory są takie problemy, ale ja sobie radzę z tym problemem i chcę powiedzieć, wyjaśnić jak właśnie. Próbowałem, najpierw zaczniemy od tego, że próbowałem takich różnych rzeczy, takie na rynku u nas sprzedają jakieś patyczki, żeby wciągnąć do odkurzacza i w ogóle jakieś woreczki, jakieś tam małe jakieś te i to w ogóle niby to działa, ale to działa na chwilę i zaraz, nie wiem, 10 minut, ja miałem te patyczki, to 10 minut działały i później już nie działały. Także to też taki ogólny problem i też to wykorzystują różne firmy i tam ludzie i właśnie sprzedają jakieś takie różne wynalazki, które no może któreś tam jakieś działają, ale ja jeszcze do tej pory nie miałem styczności z takim, który działał na dłuższą metę. No i chcę Wam powiedzieć, czego ja używam, czego używam już naprawdę dłuższy czas, bo powiem, że wkurzało mnie to, że po prostu śmierdzi mi odkurzacz i w ogóle mycie filtrów czy wymiana non-stop worka to też nie było sensu, bo musiałbym cały czas worek wymieniać albo filtr myć, także to się nie... A tu tak jak mówię, że to na czasie wszystko, trzeba szybko, a nie tam kurę męczyć się z workami i wysypywać coś tam, coś tam. Także, żeby nie przedłużać, to mówię tak. Ja osobiście kiedyś Tak sobie pomyślałem, że wciągnę trochę oleju, taki zapachowy olejki są takie, każdy ma w domu, raczej nie każdy, no, wiele osób ma w domu takie z patykami takimi do góry, co się tam patyki wsadza i tam właśnie są te, no w środku jest olejek, nie? I kiedyś wlałem tego troszkę olejku i tak kurczę patrzę, a tak normalnie tak czuję, normalnie w całym domu zaczęło pachnieć, z odkurzacza w ogóle, odkurzacz zaczął się nagrzewać i wydalać te ciepłe powietrze, a wiadomo, że jak olejek się nagrzeje trochę, no to on zaczyna jeszcze, jeszcze lepiej pachnąć. No i od tamtej pory już minęło bardzo, bardzo dużo, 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 dużo miesięcy. Używam olejku. I to jest akurat ten odkurzacz, co mam tutaj przed sobą. To jest akurat i na mokro, i na sucho. I na tym to działa na 100%. I powiem tak, że zwykły odkurzacz, też próbowałem na zwykłym odkurzaczu, co takie workowe są, tylko takie, co kiedyś były i w ogóle, no typowo workowy, tak samo działa, także bez żadnych zastrzeżeń, bynajmniej mi wszystko działa. I od dłuższego czasu używam tego olejku, ale jeżeli mi zabraknie tego olejku, nie mam, to ze sobą wożę, muszę to zasłonić, żeby nie reklamować, wożę, to jest w takiej butelce, po prostu odświeżacz do domu. No i tym odświeżaczem tak samo na włączonym odkurzaczu biorę po prostu odkurzacz, biorę tą, włączam odkurzacz, proszę bardzo, włączam odkurzacz i tutaj po prostu pryskam. Chwilkę tylko, wystarczy 5 sekund i po prostu zaczyna pachnieć w całym domu. W ogóle tam, gdzie odkurzamy, wszędzie roznosi się ten zapach i w ogóle jest, tak jak mówię, bardzo skuteczne to. Wypróbowane, skuteczne. Także polecam wszystkim do spróbowania, jeżeli Wam się spodoba. W ogóle każdy może sobie zapach taki normalnie kupić, jaki chce, jaki lubi. I ja ostatnio kupiłem taki zapach morski. Później kupiłem i podeszedł mi, zaraz powiem, jak to był zapach.
Olejek, tylko że to był olejek, zapach lasu, o, sosny takiej, kurczę, normalnie w całym domu pachniało sosną. Było super. I w ogóle jak zacząłem używać tych olejków, w ogóle tego, jak to się mówi, odświeżacza, to nieraz jak odkurzam, jak gdzieś odkurzam kogoś, to każdy mówi, ale pachnie, jakiego ja płynu do podłóg używam. <laughs> I po prostu <laughs> no nie zdradzam, czego ja używam, bo po prostu praca jest pracą, życie prywatne jest prywatnym życiem i po prostu dlatego nakręcam takie filmiki, żeby ludzie właśnie sobie zobaczyli, jak to się robi. Także mówię, to jest bardzo proste, skuteczne, bynajmniej mi to działa i wiele, wiele innym osobom, co to poradziłem. W ogóle niektóre osoby mnie się pytają, jak to, jak tamto, po prostu doradzam. I przez to właśnie doradzanie stwierdziłem, że po prostu nagram te filmiki, żeby miało to większy zasięg, żeby po prostu ludzie wiedzieli co i jak i sobie między sobą pomagali. Także cieszę się bardzo, że jest dużo, dużo odpowiedzi na te filmiki i w ogóle, że jest dużo chętnych i zobaczymy, jak to będzie dalej i będziemy czekać na te filmiki od Was i będziemy właśnie udostępniać te filmy i będziemy się razem cieszyć czystością. Także polecam oglądać następne filmiki. Także jak Wam się podobało, paluszek w górę. Będę wiedział, że jest dla kogo to robić. Także będziemy wspólnie coś działać. Także następne filmy też będą fajne, ciekawe. Dużo, dużo osób w ogóle ma problem z grzejnikami też. No to też powiem, jak grzejniki fajnie się czyści szybko i fajnie. W ogóle wiele, wiele innych. Także dzięki za oglądanie. Także mam nadzieję, że Wam to pomoże, pomogło i będziemy dalej działać. Także trzymajcie się, powodzenia i pozdrawiam wszystkich.